Mamy to. Marvel w ponad pięciogodzinnym filmie z krzesełkami opublikował całą obsadę Avengers Doomsday. No właśnie, pytanie, czy całą, bo kilku naprawdę bardzo ważnych postaci tam zabrakło. W tym filmie omówimy sobie wszystkie zapowiedziane postacie i rozkminimy, co to może oznaczać dla fabuły Doomsday. No i czy zobaczymy pojedynek X-Menów z Avengersami. Zapraszam. Marvel w oficjalnym filmie odkrywał te postacie w dość przypadkowy sposób. To znaczy raz mieliśmy kogoś z Thunderbolts, raz kogoś z Wakandy, więc nie będziemy przechodzić sobie po kolei, tak jak Marvel odkrywał te kolejne krzesełka. Więc podzieliłem sobie te odkrywane postacie na kilka grup, które są jakoś tam ze sobą związane. Więc może lećmy po kolei z najbardziej znaną nam grupą, czyli Avengers. Chociaż wiecie, teraz to tak naprawdę ciężko stwierdzić, kogo możemy zaliczyć do Avengersów. Bo ostatni film z logo Avengers to był Endgame, który był już kilka lat temu i od tej pory nie dostaliśmy żadnego innego. Więc tak naprawdę nie wiadomo, kto tym Avengers jest. W ogóle myślę, że Marvel trochę przespał sytuację i jakiś film z logo Avengers powinien pojawić się już dawno temu. No więc wiecie, niektóre postacie wrzucimy sobie do tej grupy, chociaż niekoniecznie będą takimi typowymi Avengersami. Zaczynamy od Thora, tutaj raczej oczywisty powrót jednego z Wielkiej Trójki, no bo jego historia jeszcze się nie zakończyła. Mieliśmy fajny koniec historii dla Ironmana, fajny koniec historii dla Kapitana. No i tak samo przydałoby się jakieś fajne zakończenie historii Thora, no bo kurczę, jest z nami już kawał czasu od drugiego <laughs> filmu w M C U. Jedyne, o co proszę, <laughs> to niech wróci ten Thor z Infinity War. No i błagam, zapomnijmy o Love and Thunder. Dalej mamy kogoś, kto po wydarzeniach z Brave New World ma podobno dowodzić całymi Avengers, czyli Sam Wilson jako nowy Kapitan Ameryka. Kurczę, jakoś nie widzę go w tej roli takiego dowódcy, tak, takim jakim był Steve. No ale zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Dalej mamy postać Shang-Chi i pytanie, dlaczego widzimy go dopiero w Doomsday? Kurczę, jedynka Shang-Chi to był naprawdę dobry film. Dlaczego nie było dwójki przed Doomsdayem? Nie mam pojęcia, ale cieszę się, że będziemy go mogli jeszcze raz zobaczyć. Ant-Man w sumie w pojedynkę dał radę Kangowi, więc faktycznie może być z niego pożytek. I ostatnia postać, którą możemy zaliczyć do tej grupy Avengersów, to nowy Falcon. Sam pod koniec ostatniej części nowego Kapitana Ameryki mówi mu, że będzie potrzebował jeszcze swojego stroju, więc chce go mieć przy sobie i tak naprawdę go rekrutuje do tego nowego teamu Avengers. Powiem wam, że strasznie dziwny ten team nowych Avengersów się ułożył, zwłaszcza bez takich głównych postaci jak chociażby Spider-Man czy Doctor Strange. No ale to, dlaczego ich nie ma, to myślę, że jest materiał na kolejny filmik. Jeśli chcielibyście zobaczyć taką analizę, jakich postaci nam tutaj brakuje, no to dajcie znać w komentarzu. Kolejna grupa to Nowi Avengers, Dark Avengers albo Thunderbolts z gwiazdką, czyli Red Guardian, Yelena Belova, Bucky Barnes, U S Agent, Ghost, No i Bob, czyli Sentry. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o tych postaciach i ich historii, to zachęcam do zobaczenia mojego ostatniego filmu, w którym wyjaśniam wszystko o tych postaciach. I jeśli chodzi o Thunderbolts, to mamy tutaj dwie ważne kwestie. Jedna jest taka, że nigdzie na krzesełkach nie zobaczyliśmy nazwiska aktorki grającej Taskmastera. No, czyli wiecie, co się z nią stanie. Dzięki za spoilery, Marvel. Druga ważna kwestia to to, że został wymieniony w obsadzie Lewis Pullman, czyli właśnie Sentry. Mega ciekawa postać, z jednej strony dobra, z drugiej ma alter ego, które jest masakrycznie złe i ciekawe, jaką rolę będzie pełnił w Doomsday. Czy na przykład Sentry będzie po stronie naszych bohaterów, a jego alter ego, czyli Void, będzie razem z Doomem, czy może na przykład Doom będzie próbował przekabacić go jakoś na swoją stronę i wykorzystać jego moc. No mega ciekawe, co z nim zrobią, biorąc pod uwagę, jak silną jest postacią. W ostatnim trailerze Thunderbolts jest nawet powiedziane, że jest silniejszy niż wszyscy Avengers razem wzięci. Kolejny teamek, a właściwie rodzinka, to Fantastyczna Czwórka. No i tutaj bez zaskoczeń, bo został wymieniony każdy aktor, który zalicza się do tej głównej czwórki. No i jeśli chodzi o Fantastyczną Czwórkę, to też mamy tutaj dwa ciekawe fakty. Jeden jest taki, że najprawdopodobniej uniwersum, w którym żyje Fantastyczna Czwórka, zostanie zniszczone przez Galactusa. No i tak trafią do uniwersum naszych bohaterów. A drugi interesujący fakt jest taki, że Pedro Pascal został pokazany jako przedostatnia postać, zaraz przed samym Doomem, co może sugerować, że to właśnie głównie będzie pojedynek między tymi dwoma postaciami. W ogóle Doom pierwszy raz ma się pojawić właśnie w Fantastycznej Czwórce w scenie po napisach. Później mamy taki mikro-team, Team Wakandy. No i tutaj mamy Czarną Panterę, czyli na ten moment Shuri. Kurde, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym, że Shuri została Czarną Panterą. Ja chyba jednak wolałbym, żeby po prostu zrecastowali Chadwicka Bosemana.
Uh, we, we don't do that here.
Bo jakoś ta Shuri nie pasuje mi na Czarną Panterę. Pewnie, jako jego siostra i taka drugoplanowa postać sprawdzała się świetnie, ale jako Czarna Pantera, kurde, no coś tu nie gra. Kolejny jest M'Baku. Tego to kurde lubię coraz bardziej z każdym kolejnym filmem. No i tu musimy pamiętać, że to on jest teraz oficjalnym królem Wakandy, nawet jeśli Czarną Panterą jest Shuri. I co ciekawe, dostaliśmy tutaj też Namora,
They called him Kukulkan, Feather Serpent God.
który na końcu Czarnej Pantery dwa zawarł taki pokój z Wakandą i powiedział swojej doradczyni, że Wakanda przyjdzie jeszcze do niego po pomoc, jeśli będą potrzebowali kogoś pokonać.
No i proszę bardzo, Doom wystawiony jak na tacy, więc myślę, że ziomuś miał rację i to właśnie do niego przyjdą po pomoc. I na koniec mamy chyba najciekawszą grupę z całego tego zestawienia, czyli X-Meni. Ale powiem wam, jaki tu jest miks, to jest hit, bo z jednej strony dostajemy solidną dawkę nostalgii, bo wlatują ziomki, którzy grali w pierwszych X-Menach. No i pierwsza postać to The Beast, z tych pierwszych X-Menów, wiecie, bez żadnego C G I, tylko praktyczny make-up. Kelsey Grammer naprawdę świetnie go zagrał, no i postać też mega ciekawa, taki kurde mutant, polityk. I mieliśmy okazję go już zobaczyć w scenie po napisach w filmie The Marvels. I wydaje mi się, że to będzie to uniwersum, z którego będą wszyscy inni X-Meni. Kolejny jest Nightcrawler, no i tutaj chyba najmniejszy mój entuzjazm. I tak, to jest ten sam aktor, który był w pierwszych X-Menach, ale ta postać jakoś nigdy mnie nie porwała, tak żebym nie umiał się go doczekać. Tak czy siak mamy go. Mystique, bardzo ciekawa, zmiennokształtna postać, ale nie ta grana przez Jennifer Lawrence, tylko też ta oryginalna. Cyklop, no i z tą postacią można naprawdę dużo zrobić i mam wrażenie, że była do tej pory trochę taka niewykorzystywana w poprzednich filmach o X-Menach. A jeszcze przed ogłoszeniem oficjalnej obsady, ten aktor grający Cyklopa, zapytany, czy ponownie wcieli się w tą rolę, tyle miał do powiedzenia.
So you're in the new X-Men movie, right? Coming out in twenty twenty-five, right?
Nice try.
<laughs> Damn it!
No musi się dużo nauczyć od Toma Hollanda, jak spoilerować rzeczy. I teraz uwaga, pamiętacie żart z Deadpoola, że Hugh będzie grał do dziewięćdziesiątki?
Fox killed him. Disney brought him back. They're gonna make him do this till he's ninety.
No to tych dwóch dżentelmenów jest bardzo blisko tej liczby. Chodzi oczywiście o Patricka Stewarta i Iana McKellena. Ja osobiście uwielbiam to duo, na ekranie jak i poza nim. Xavier to najprawdopodobniej ten z oryginalnych X-Menów, a nie ten, który umiera z rąk Wandy jako członek Illuminati. Natomiast Magneto, no to jest klasa sama w sobie. Zawsze stawiał mutantów na pierwszym miejscu i cały czas dążył do osiągnięcia swoich celów. Mega lubię tego ziomeczka. I naprawdę nie wiem, jak oni mają jeszcze siłę grać, ale cieszę się, że to robią. I na sam koniec, co jest raczej zaskoczeniem, mamy Gambita. Ale tym razem nie z tych oryginalnych X-Menów, tylko tego <laughs> najnowszego z Deadpoola. Ludziom mega się spodobało, jak Channing Tatum zaprezentował nową wersję Gambita. No i faktycznie, może czasu na ekranie dużo nie miał i był taką komediową postacią, no ale <laughs> fajnie, że go mamy. Tylko ciekawe, kto mu otworzył portal do Voida, no bo tam go widzieliśmy ostatni raz. A na koniec mamy kogoś, kto nie wpasowuje się w sumie w żadną z tych grup, a na kogo powrót się mega jaram. Czyli Loki. No teraz już nie Bóg kłamstw, a Bóg opowieści. To, jak została poprowadzona jego historia w dwóch sezonach serialu o nim, no naprawdę chapeau bas. Z zioma, który planuje podbić ziemię i władać ludzkością, do kogoś, kto poświęca wszystko i dosłownie trzyma gałęzie uniwersum w swoich rękach.
Jestem pewien, że będzie miał dużą rolę do odegrania w kolejnych Avengersach. Zwłaszcza, że pewnie dużo będziemy mieć do czynienia z różnym niszczeniem, tworzeniem uniwersum, kolizjami uniwersum ze sobą, tworzeniem Battle World pod Secret Wars. Myślę, że Loki będzie miał dużo do roboty. No i jeszcze oczywiście fakt, że w końcu dostaniemy braterskie pojednanie Lokiego z Thorem.
I assure you, brother, the sun will shine on us again.
Thor no swoje przeszedł po tym, jak Loki umarł na jego oczach w Infinity War. Ciekawe, jak zareaguje, jak zobaczy, kim stał się jego wariant. A już naprawdę na samym końcu wiadomo, Robert Downey junior jako doktor Von Doom. Ale myślę, że to też zasługuje na osobny film, czy to w ogóle dobry wybór, żeby on grał tą rolę. Więc tak naprawdę wykreowały nam się tutaj dwie takie główne grupy, czyli Avengersi, no i tacy semi-Avengersi i X-Meni. Plus dodatkowo w to wszystko wpakowane jest Loki i Fantastyczna Czwórka. A wiemy na sto procent, że to nie wszystkie postacie, jakie zobaczymy w Doomsday. Robert Downey junior na oficjalnym koncie na Instagramie napisał, że no tak wygląda właśnie długa lista talentów. To musi być wszystko, prawda? Na co Marvel mu odpisało, że zawsze jest miejsce na więcej. Krążą naprawdę różne teorie na temat tego, jak będzie wyglądała fabuła, a jedna mówi właśnie o tym, że to w Doomsday dostaniemy pojedynek Avengers kontra X-Meni. No i wszystko by na to wskazywało, patrząc na ten zapowiedziany skład. Tak jak już wspominałem, zapowiedziany już The Beast pojawia się w scenie po napisach w The Marvels, gdzie utknęła Monica Rambeau. No i to pewnie z tego uniwersum będą inni X-Meni. No i najprawdopodobniej dojdzie tutaj do kolizji, czyli incursion, pomiędzy uniwersum X-Menów a uniwersum świata sześć jeden sześć, czyli tego naszego głównego z M C U. No i każdy będzie chciał uratować swój świat, no i wtedy dostajemy X-Menów kontra Avengersi. Jednak finalnie pewnie będą musieli się zjednoczyć w walce z Doomem. Jeśli spodobał wam się ten film, to oczywiście kliknijcie suba, dajcie łapkę w górę, to naprawdę pomaga. Dzięki.